WIG20, DAX i S&P 500 według techniki Fibonacciego. Witam serdecznie 22 kwietnia i zapraszam na pierwszy poświąteczny komentarz wideo. Jeśli chodzi o WIG20, warto wspomnieć o dwóch kwestiach. Przede wszystkim z rejonu stosunkowo istotnego wsparcia Fibonacciego wzmocnionego zieloną median line, mam tu na myśli strefę 2385,92, bykom udało się zainicjować ruch odreagowujący. W czwartek ten ruch wytracił swój impet w obszarze 2428,35. Dzisiaj mamy sforsowanie tej strefy oporu, kontynuację ruchu z możliwością według mnie przetestowania zniesienia 78,6 impulsu pokazywanego w tej chwili impulsu podażowego. To jest poziom 2469. Przebiega w okolicy szara linia kanału trendowego, czerwona median line, dlatego w moim odczuciu jest to stosunkowo istotny w ujęciu krótkoterminowym obszar cenowy. Gdyby udało się zanegować ten opór, byłaby to zapowiedź kontynuacji ruchu z możliwością przetestowania już zdecydowanie poważniejszego, bardziej wiarygodniej wyglądającego węzła podażowego 2501-2513, gdzie między innymi wypadają projekcje prospadkowego układu A, B, C i D. To jeśli chodzi o ten wariant kontynuacji ruchu wzrostowego. Tutaj w tym przedziale 2501-513 spodziewam się wzrostu presji podażowej. Z kolei cały czas można mieć nadzieję, że popyt będzie podejmował aktywne działania obronne tutaj w tym historycznie potwierdzonym już węźle 2385,92. Jeśli byłoby inaczej, to automatycznie pojawiłby się negatywny sygnał, nawet z możliwością przetestowania strefy 2295,99 bądź bazowego średnioterminowego wsparcia 2247,53, gdzie między innymi wypadają projekcje prowzrostowego symetrycznego układu X, A, B, C, D. Tak to wygląda na WIG-u 20. Na kontraktach z kolei ważną rolę powinien odegrać przedział cenowy 2436,40. Sporo dzisiaj napisałem o tej strefie, biorąc pod uwagę, że przebiega w okolicy czerwona median line, zanegowanie takiego oporu no w jakiś stopniu uwiarygodniłoby ten ruch odreagowujący. Tutaj wypada również tak zwana korekta 1 do 1, czyli długość tego ruchu jest w tej chwili dokładnie identyczna z długością poprzedniego ruchu wzrostowego w ramach całego impulsu spadkowego.
Dlatego strefa 36,40 to stosunkowo istotny opór, jego zanegowanie wygenerowałoby relatywnie silny sygnał zapowiadający nawet możliwość powrotu kontraktu w okolice poprzedniego szczytu, choć wcześniej warto byłoby cały czas obserwować zniesienie 88,6, czyli poziom 2459. Również wspominałem o tym w opracowaniach online. Sygnał negatywny to zanegowanie strefy 2396, 2399, dwa zniesienia Fibonacciego i przede wszystkim ta czerwona median line. Wspólnie te elementy według mnie tworzą na wykresie stosunkowo istotny, nieprzypadkowy obszar cenowy. Indeks DAX, obrona strefy 21, 9221, 42, pokonanie węzła podażowego 9387, 9412, kontynuacja ruchu wzrostowego i dzisiaj chciałbym wyeksponować przede wszystkim opór 9658, 93. Dość nietypowa strefa, ale ciekawie wyglądająca. Składa się z dwóch zniesień 88,6. Jedno wygenerowane jest na bazie pokazywanego w tej chwili impulsu podażowego. Drugie zniesienie to niebieskie, to ten bazowy, nazwijmy to impuls podażowy. W okolicy, jak widać, przebiega zielona median line, nieco wyżej linia czerwona potwierdzona już 2 tygodnie temu, więc strefa 9658,93 to kluczowy opór, więc siłą rzeczy powinniśmy spodziewać się tutaj wzrostu aktywności podaży, a zanegowanie takiej strefy to zapowiedź przełamania poprzednich wierzchołków, kontynuacji ruchu wzrostowego. Indeks S&P, silny ruch wygenerowany z obszaru 1813,17, który konsekwentnie zmierza do zapory podażowej 1878,81, nieco wyżej przebiega czerwona median line, stosunkowo istotny przedział oporu. Natomiast te wydarzenia, które się teraz rozgrywają, są pokłosiem wcześniejszego ukształtowania się prowzrostowego układu A, B, C, D, układu symetrycznego. Dla mnie silnym, symptomatycznym sygnałem kontynuacji ruchu wzrostowego byłoby dopiero zanegowanie właśnie tej strefy 1878,81. Dziękuję bardzo.